Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua,
Pokój.
I dobro. Podczas tej szóstej niedzieli zwykłej w ciągu roku słuchamy nadal z Ewangelii oczywiście Mateuszowej, słynnej mowy ewangelicznej, mowy inauguracyjnej Pana Jezusa. Po tym jak dwa tygodnie temu słuchaliśmy błogosławieństw ewangelicznych, błogosławieni ubodzy w duchu, następnie słyszeliśmy o tym, że Jezus zleca swoim uczniom misję bycia solą ziemi i światłem świata. Oto dzisiaj kontynuujemy ten wielki dyskurs, mowę inauguracyjną Pana Jezusa, kiedy Jezus mówi o wypełnianiu prawa, prawa, które wypełnia się w Nim, ale też mówi o nowej sprawiedliwości, o tej nowej sprawiedliwości, która przewyższa starą. Pojawi się kilka tak zwanych antytez. Słyszeliście, że powiedziano jedno, a ja wam powiadam. A więc Jezus niejako uzupełnia, pogłębia. Patrząc na zewnątrz, powiedzielibyśmy, trochę utrudnia jeszcze wypełnianie prawa, bo daje wymagania albo poprzeczkę nieco wyższą. Żebyśmy jednak nie ulegli zbytnio takiemu złudzeniu, że jest to jakoś niesamowicie trudne albo, trud-, albo jakoś niesamowicie problematyczne. Zobaczymy zaraz, pierwsze czytanie nam powie coś innego. Ale najpierw zadajmy sobie pytanie, bo Pan Jezus mówi o tym, że jeśli ktoś powie swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Pojawia się słowo pochodzenia nie polskiego, bo aramejskiego, słowo raka. Zapytajmy od razu, co oznacza z języka aramejskiego słowo raka. To jest jakiś inwektyw przeciwko miłości braterskiej. Może A. Raka oznacza pusta głowa, czy taki głupek.
Może B. Taki nieudacznik, ofiara losu.
Albo C. Obłudnik czy hipokryta. Na końcu się przekonamy. Sięgnijmy jednak do pierwszego czytania, gdzie w księdze Syracha, księga Syracha, mądrość Syracha, Ben Sira po hebrajsku, syn Syracha, ten, który około sto osiemdziesiątego roku przed Chrystusem spisał mądrość. Tak można powiedzieć, taki podręcznik aforyzmów, złotych zdań, pewnych mądrości życiowych, jak żyć, jakie życie Panu Bogu się podoba. I między innymi w rozdziale piętnastym słyszymy słowa mędrca o tym, że Pan Bóg daje człowiekowi wolną wolę. A ta wolna wola polega na tym nie tylko, że może wybierać między dobrem a złem, ale że człowiek ma możliwość życia dobrego, ma możliwość przestrzegania przykazań. I mówi mędrzec, jeżeli zechcesz, zachowasz przykazania, a dochowanie wierności zależy od jego upodobania Bożego. On, czyli Bóg, położył przed tobą ogień i wodę. Po co zechcesz, wyciągniesz rękę. Przed ludźmi życie i śmierć. Co ci się spodoba, to będzie ci dane. Bardzo piękna i pozytywna wizja człowieka. Człowieka, który ma możliwość wyboru. Człowieka, który może decydować się na to, za czym idzie, po co wyciąga rękę. Po ogień czy po wodę. Po życie czy po śmierć.
A więc jeżeli, jeżeli człowiek chce, rzeczywiście może pójść w kierunku dobrym. Oczywiście nie musi, ale ma taką możliwość. Moglibyśmy tutaj od razu pewne przysłowie przytoczyć, znane nam: dla chcącego nic trudnego. Wiemy, że nie zawsze to jest tak do wykonania, bo gdy, choć, chociażby gdyby człowiek chciał latać bez skrzydeł ani bez żadnych innych narzędzi, wiadomo, że nie jest to możliwe tak po ludzku dla człowieka. Jednak wiemy, że w takiej od strony moralnej, etycznej, pewnych możliwości, jakie tkwią w człowieku, to właśnie chęć, to właśnie wola, decyzja umożliwia człowiekowi pójście za czymś. I tu mówi mędrzec, jeżeli chcesz, zachowasz przykazania. Wielka jest mądrość Pana, On ma władzę, widzi wszystko. Ale mówi dalej, nikomu On nie przykazał być bezbożnym i nikomu nie zezwolił grzeszyć. I chociaż człowiek ma wolną wolę, to nie jest tak, że Pan Bóg mu pozwala na wszystko w takim sensie, rób co chcesz, mnie to nie obchodzi, to jest zupełnie niezależne. Nie, Panu Bogu zależy na człowieku. Wie, że, wie, że po co człowiek wyciągnie rękę, taki los go później spotka. Pan Bóg jako ten dobry ojciec pozwala oczywiście błądzić, tak jak syn, syn marnotrawny mógł sobie pójść, ale zawsze czeka i pragnie tego powrotu. Jeśli chcesz, zachowasz przykazania. Ta mądrość mędrca ze Starego Testamentu mówi nam, że również to, do czego nas zaprosi za chwilę Pan Jezus, nie jest poza zasięgiem możliwości człowieka oświeconego łaską Bożą.
Pan Bóg kładzie przed nami życie i śmierć i nie jest to wydarzenie, które jest po grzechu pierworodnym, tak jak niektórzy myślą, że właśnie pojawiają się dopiero po grzechu jakieś przykazania, jakieś zasady, jakieś konsekwencje, bo kiedy spojrzymy na historię w raju, zobaczymy, że już wtedy Pan Bóg powiedział, że zasady są ważne. Zasadniczo pozwolił na wiele rzeczy albo na bardzo dużo, ale w pewnym momencie powiedział: z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać do woli, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Czyli widzimy, że to już jest rajska zasada, byśmy powiedzieli nawet jakieś rajskie przykazanie. Już wtedy Pan Bóg pokazuje, że są rzeczy dobre i złe, byś, albo bardziej byśmy powiedzieli nie w kategorii moralnej, rzeczy, które są dobre, bo pomagają, i rzeczy, które są szkodliwe, bo szkodzą. My na wiele rzeczy patrzymy moralnie. Najczęściej takie mamy nawet pytanie, czy coś jest grzechem, czy coś nie jest grzechem. Myślimy, że wszystko jest w kategorii obwarowanym prawem i teraz złamię to prawo albo nie złamię. Może to jest dobre, może to jest przyjemne, ale jest niewłaściwe, bo Kościół zabrania. My jako kapłani często takie pytania słyszymy, czy coś jest grzechem, czy nie jest grzechem. Tutaj chodzi o więcej. Chodzi o życie albo o śmierć, czyli to, co mnie buduje, albo to, co mnie rujnuje, to, co mnie ubogaca, umacnia, albo to, co będzie mi zabierać życie, czyli właśnie prowadzić, szkodzić i prowadzić do śmierci. Nie chodzi właśnie tylko i wyłącznie o moralność. To tak jakbyśmy wzięli taki bardzo prosty przykład, nie wiem, czy zjedzenie muchomora.
Wiemy doskonale, że to jest szkodliwe. Nie będziemy rozważać tego w kategorii grzechu czy nie grzechu, choć ktoś może powiedzieć, no ale jest piąte przykazanie, nie zabijaj i teraz to mieści się w tym przykazaniu. Ale chyba wszyscy intuicyjnie wiemy, że chodzi o to, żeby nie brać rzeczy, które nam szkodzą, żeby mądrze wybierać. Dlatego Pan Bóg stawia przed nami i ogień, i wodę, czyli właśnie te dosyć przeciwstawne żywioły, stawia przed nami życie i śmierć, pokazując, że byśmy wybierali to, co będzie umacniać, to, co będzie budować, to, co będzie nas rozwijać. Potem już święty Paweł powie, wszystko mi wolno, bo mówi, ku, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, więc wszystko mi wolno, ale na, na szczęście mądrze doda, nie wszystko przynosi korzyść. I te dzisiejsze czytania, a szczególnie ten fragment z Mądrości Syracha, mówią właśnie o tym, co przynosi korzyść, żebyśmy te rzeczy wybierali, a resztę odrzucali. Nie z powodów moralnych, tylko i wyłącznie, że jest to grzech, ale dlatego, że życia nam nie daje, nie buduje nas samych, nie buduje relacji z drugim człowiekiem i przede wszystkim nie buduje naszej relacji i miłości między nami a Panem Bogiem.
I dlatego Chrystus w Ewangelii pokazuje nam o wiele szerszy, głębszy horyzont przykazań. Przykazania często tak powierzchownie mogą nam się kojarzyć z jakimiś zasadami, zewnętrznymi normami, tak jak kodeks drogowy, trzeba go przestrzegać, bo ktoś tak powiedział i można z tego tytułu jakieś konsekwencje ponieść, jeśli ktoś tego nie będzie przestrzegał. Tymczasem Pan Jezus pokazuje inny horyzont Bożych poleceń czy Bożego prawa. Jest to coś, co rzeczywiście służy człowiekowi. Mówi Jezus, nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Wszystko się musi dopełnić. Ani jedna jota, ani jedna kreska, nawet najmniejszy element pisany w alfabecie hebrajskim nie zmieni się, aż się wszystko spełni. Więc Jezus mówi, ja wam przynoszę nowe prawo, ale to nowe prawo nie jest w opozycji do starego prawa albo czymś przeciwnym temu, co było wcześniej, ale jest wypełnieniem, pogłębieniem. Jezus nie powiedział przecież, słyszeliście, że powiedziano przodkom nie zabijaj, a ja wam mówię zabijajcie. Oczywiście Pan Jezus tak nie mówi, ale mówi, ale ktokolwiek by się gniewał na brata swego, ten dopuszcza się zabójstwa. A więc pokazuje Jezus horyzont wewnętrzny przykazań. Nie chodzi tylko o rzeczy zewnętrzne, że na zewnątrz ktoś jest poprawny, właściwie postępuje, nikomu teoretycznie nie szkodzi, bo to, co się dzieje w sercu człowieka, będzie decydujące. Bo później zabójstwo, cudzołóstwo czy jakikolwiek inny grzech będzie skutkiem tego, co się najpierw dokonuje w sercu człowieka. Dlatego Pan Jezus patrzy nie tylko na owoce, na skutki zewnętrzne tego postęp, ludzkiego postępowania czy działania, ale patrzy na korzenie, a korzenie są w sercu. Dlatego tak usilnie, kilkakrotnie mówi, słyszeliście, że powiedziano jedno, to co widać na zewnątrz, ale ja wam powiadam, trzeba patrzeć głębiej. I by się wydawało tak pozornie, że w takim razie Pan Jezus podnosi poprzeczkę. Mówi, że jest trudniej, będzie gorzej, bo nie tylko trzeba się tym zewnętrznym, zewnętrzną stroną zajmować, ale jeszcze trzeba patrzeć do środka, co wydaje się być bardziej problematyczne, bardziej wymagające czy trudniejsze.
Ale jednak w tym wszystkim widzimy, że nie chodzi tylko o to, żeby było trudniej albo żeby stawiać większe wymagania, ale Pan Jezus pokazuje przede wszystkim horyzont wolności. Ta wolność jest w sercu człowieka, a przede wszystkim, co jest jeszcze ważniejsze, to sam Chrystus jako pierwszy te przykazania wypełnia. On sam mówi, nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Wypełnić sobą. On sobą, swoim przykładem, a przede wszystkim swoim misterium paschalnym, męką, śmiercią i zmartwychwstaniem, wypełnia możliwość, daje człowiekowi możliwość wejścia w ten horyzont Bożego działania. I teraz my, jako ludzie, jako chrześcijanie, dzięki łasce Bożej, opierając się na Chrystusie, na Jego łasce, możemy wejść również w te wymagania, które na zewnątrz po ludzku wydają się czasami wręcz absurdalne. Bo rzeczywiście, kiedy czytamy kazanie na górze Jezusa, no to dla wielu ludzi wydaje się, to jest coś nieosiągalnego dla mnie, nawet nie ma co próbować. Czysto po ludzku może rzeczywiście, ale z pomocą Bożej łaski, ufając Chrystusowi, opierając się na Jego miłości, właśnie to będzie możliwe. Dla chcącego nic trudnego, dla chcącego być przy Bogu, dla chcącego opierać się na łasce Bożej, będzie możliwe wypełnić również te pozornie trudne, wymagające przykazania, ponieważ one będą płynęły z serca, będą płynęły z pragnienia serca, a nie tylko z obowiązku zewnętrznego dopasowania się do jakichś norm. Taki piękny, pełen wolności, pełen miłości horyzont prawa Bożego prezentuje i zarysowuje przed nami w dzisiejszej Ewangelii Jezus Chrystus.
Kontynuując tą myśl brata Pawła, że pozornie może się wydawać, że Pan Jezus podnosi i to znacząco poprzeczkę, również czytając to zdanie, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, no, w tym zdaniu możemy zauważyć również bardzo wysoko podniesioną poprzeczkę. Ale znowu doskonale wiemy, że chodzi o coś innego. Bo gdy słuchacze Pana Jezusa usłyszeli to zdanie i wiedzieli, jak żyją uczeni w piśmie, wiedzieli, jak żyją faryzeusze, to mogli sobie pomyśleć, że to jest niemożliwe być jeszcze bardziej sprawiedliwi niż oni. Oczywiście my doskonale wiemy, że była to w dużej mierze, nie całościowo, ale w dużej mierze pewna sprawiedliwość zewnętrzna, pewna tylko forma postępowania, że w środku było trochę inaczej. Ale niemniej ludzie, patrząc na nich, mówili, my nie jesteśmy w stanie tak żyć. Gdybym chciał tak trochę na naszym gruncie dać taki przykład, taki nasz katolicki, to powiedziałbym, żebyśmy weszli do Królestwa Niebieskiego, to musimy być ubodzy jak święty Franciszek, pomagać biednym jak matka Teresa z Kalkuty, być rozmodlonym jak siostra Faustyna i mówić tak dużo różańców jak ojciec Pio. No, wszyscy pewnie powiedzieli, to jest niemożliwe, to nie tylko spełnić to, co wszyscy ci święci wyżej wymienieni, ale chociażby naśladować jednego.
Ale właśnie tutaj jest klucz, że my nie mamy naśladować jakiegoś konkretnego świętego i stanąć w perspektywie jego życia i powiedzieć, spróbuję żyć jak on, tylko my zawsze mamy naśladować Boga, mamy naśladować Chrystusa. Sam Pan Bóg powiedział, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Czyli zaprasza nas do takiej świętości, jaką On ma. A On obdarowuje nas świętością i potem w poszczególnych świętych widzimy różne aspekty, ale zawsze Bożego życia. I zawsze w tym życiu świętego odbija się życie samego Chrystusa. To Jego mamy naśladować. Czyli dlatego Pan Jezus mówi, że ta sprawiedliwość ma być większa niż uczonych w Piśmie i faryzeuszów, bo my mamy patrzeć na Chrystusa. Jak przed chwilą brat Paweł powiedział, Chrystus jest tym, który przyszedł, aby to wypełnić i w Jego całym życiu widzimy to wypełnienie. Widzimy również, że jest prowadzony przez Ducha Świętego, który pomaga mu właśnie wypełnić wolę Ojca i wypełnić te przykazania. I wiemy też doskonale, że tego samego Ducha daje nam Pan Bóg. Każdemu jednemu wierzącemu, każdemu swojemu uczniowi daje Ducha Świętego Chrystus, żebyśmy żyli jak On. I dopiero wtedy zobaczymy, że jest to wszystko możliwe, nie tylko dlatego, że Bóg nam to każe zrobić, ale dlatego, że nas do tego uzdalnia, że wszyscy możemy być jak On, możemy realizować to słowo, możemy je wypełniać. Mówiąc językiem poprzedniej Ewangelii z poprzedniej niedzieli, wtedy będziemy i solą dla świata, i będziemy tym światłem, bo będziemy żyli jak sam Chrystus, będziemy prowadzeni przez Ducha Świętego. Wszystkie dary w Kościele, które otrzymujemy, sakramenty, błogosławieństwa, właśnie Słowo Boże, wszystkie akty modlitewne właśnie są po to, żeby nas umocnić i uzdolnić, żebyśmy tak żyli. Tym życiem wewnętrznym, które zawsze będzie się uzewnętrzniało. Ale pierwsze będzie serce, pierwsza będzie właśnie ta chęć, pierwsza będzie ta miłość i potem ona się uzewnętrzni i inni to zobaczą. Pozornie jest to trudne, pozornie jest to niemożliwe, ale wszystko jest tylko pozornie. Z jednej strony możemy dać to bardzo takie zwyczajne przysłowie dla chcącego nic trudnego, ale jednocześnie wiemy, że dla wierzącego nic trudnego, właśnie dla tego, który naśladuje Chrystusa, dla tego, który ma Ducha Świętego, wszystko jest możliwe.
Zapytaliśmy, co oznacza tajemnicze słowo raka, które Pan Jezus używa w tym kazaniu na górze, słowo pochodzenia aramejskiego, a które pod, te, dla tego, kto je wypowiada, podlega się wysokiej radzie, a więc jakieś słowo obraźliwe wobec brata. Może A, może raka oznacza pusta głowa, czyli głupiec.
Może B. Nieudacznik, ofiara losu.
A może C, obłudnik, hipokryta. Prawidłowa jest ta pierwsza odpowiedź. Raka oznacza dosłownie pusta głowa, czyli ktoś głupi, niemądry, taki właśnie kretyn, byśmy tak powiedzieli obraźliwie.
I to już według Chrystusa jest właściwie ekwiwalentem zabójstwa człowieka, bo złe słowo czasami może, może bardziej zabić czy zranić człowieka niż jakieś ostre narzędzie. Obyśmy i my w tym wewnętrznym prawie Chrystusa znajdowali radość, pokój, pragnienie, aby podążać za Nim dzięki łasce Bożej, a wtedy rzeczywiście będziemy tymi, o których mówi Jezus, błogosławieni. Obyśmy i my w, te, w to Boże prawo weszli z radością, pokojem i miłością. Pokój.
I dobro.
Yeshua, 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 Yeshua.